Kiedyś się tym na poważnie zajmę, ale... Sprawdzałem na domówce, zawsze się sprawdzam na znajomych najpierw, słuchajcie, także <laughs> dzięki, że to wytrzymaliście. Stało się dość gorąco, zrobiło się mega gorąco, ale mam nadzieję, że jeszcze siły nie opadły. Macie wybór, szybko, wolno! Co?
Dajcie dokończyć.
Ewidentnie. Ja jestem po 30, słuchajcie. To jest newralgiczny moment dla mężczyzny, słuchajcie. O Boże. Szybko czy wolno? No ja też bym tak wybrał. Lecimy, nie mam czasu! O! Ale niech mi tylko ktoś nie spróbuje, słuchajcie, tutaj skakać. Wszyscy w górę! Skok, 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 skok. Tak jest! Nie mam czasu, więc pytasz, co robię tu. Pozwalam na się emocjom czasu. Wykładam karty na stół, by zaliczyć wysokich lotów tu. Znów twój telefon mi, nie wiem, co powiedzieć im. Chyba najprostszy stary wybacz, ale nie mam sił. Taki mój życia styl, w nim nie ma czasu na bycie free. Odkładam wszystko na później, później sprzątnę cały ten syf. A teraz zanurzony w tym dźwięku unoszę się w niebo ponad miastem. Dobrze, że jesteś tu ze mną. Czuję ezoteryczną aurę. Warszawa! Wszyscy w górę! Ska, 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 ska. Tak jest! Nie mam czasu, więc pytasz, co robię tu. Pozwalam na się emocjom czasu. Wykładam karty na stół, by zaliczyć wysokich lotów tu. Mam mega mocny skill, tego na 365 dni. Coraz więcej stresu, coraz mniej beztroskich chwil. Wszystko robię na styk, jak pomysł nie pada na pysk. Zastanawiam się, czy warto w taki sposób żyć. A teraz zanurzony w tym dźwięku unoszę się w niebo ponad miastem. Dobrze, że jesteś tu ze mną. Czuję ezoteryczną aurę. To co to jest Moment. Naprzeciw potężny okrzyk radości! Naprawdę, jest tak niewiele trzeba, żeby człowiek się mógł cieszyć. Trzeba sobie o tym przypomnieć. Wszyscy żyją, muszę sprawdzić, bo to jest naprawdę tak gorąco. Coś tutaj? Coś się stało? Wody? Mam wodę, no. Możemy poprosić jakąś wodę? No, to nie, to pytam serio, bo to jest naprawdę, kurczę, ze 35 osób, a jeszcze z barmanem to 40 będzie 3, 5, minus 12, kurde, i jestem dwie stówy w plecy, kurde. <laughs> Dobra, no tak wiecie, szyję, bo... No bo tak się, ja zawsze jak się przygotuję, to się stresuję i potem mi takie jadę na wolno, słuchajcie, to jest takie coś, że wiecie, dobra, nieważne. <laughs> Jak się czują? I to jest najważniejsze, słuchajcie, uśmiechy są, jest rumieniec na poliku. Ratuj mnie, co my tam gramy teraz? Bo chodzę niespokojnie, tak już. A, ty. Czy są tu jacyś rodzice na sali? Niemożliwe, że po pierwsze tu jesteście, po drugie tak dobrze wyglądacie, wyspani, kurczę, po trzecie macie wspaniałych teściów. I rodziców, słuchajcie. Brawo dla rodziców wszystkich, którzy mogli być znowu! To jest to właśnie. Ja klasycznie pewnych rzeczy jak się już uczepię, to robię to nagminnie i za każdym razem, bo uważam, że jest warte powtarzania. Bo to jest ważne, słuchajcie, bo czasami zapominamy, że ten piękny dar życia jest nie bez powodu i mimo tych relacji z rodzicami są lepsze, gorsze, czasami bardziej zrozumiałe, czasami nie, czasami ich brakuje, czasami już nie możemy z nimi mieć relacji. Najważniejsze jest to, że tutaj jesteśmy dzięki nim. Jeszcze raz, brawo dla wszystkich rodziców! Zatem albowiem tudzież wszędzie zagram piosenkę mojego taty, którą napisał bardzo dawno, dawno temu i prawdopodobnie jeszcze nie byłem w planach, a ponoć jestem z miłości. Także ten lover boy zaraz wam zaśpiewa taki list. <laughs> Słuchajcie, piosenka mojego taty. I teraz tak naprawdę, czysto poważnie, list, żebyście poddychali, bo zaraz będzie i skakanką. No. Dobra. Obawiam się, że po tym koncercie pan Michał jeszcze będzie miał taki paralizator, żeby mi przyspieszyć wszystko. Pastów taki. Zapraszam. Uwaga. Nie napiję się.
Znowu piszę długi list do ciebie, nie wiem, czy przeczytasz go. Tak bardzo chciałbym móc uwierzyć w siebie, zrozumieć własny los. Puste słowa, które nic nie znaczą, nie dla ciebie są. A nasze serca niechaj nam wyznaczą wspólny dalszy los. Wiesz, jak bardzo ciebie kocham, ty dobrze wiesz, nie zostawiaj mnie samego tutaj. Ja tak bardzo kocham cię. Wiesz, jak bardzo ciebie kocham, ty dobrze wiesz, nie zostawiaj mnie samego tutaj. Ja tak bardzo kocham cię. Nie napiłem przy tym numerze, słuchajcie, bo ten saksofon jednak to jest, powiem wam, dzięki Michał. <laughs> Uwaga, jak się czują? Ale dostanę pierś już za długo? Nie. Jeszcze możemy grać, nie? Możemy. No chyba, że już nie chcecie. Zmęczyłem was, czy... Ja wiem, że na pewno gadajem, to na 100%, słuchajcie, to jest bardziej niż pewne. Po drugie, czy na pewno chcecie jeszcze? No dobra, to teraz zrobimy taki mały konkurs. Mati mnie zabije, a wy też w sumie. Albo nie zabijajcie jeszcze. Poczekajcie na chwilę. Zróbmy taki konkurs. Wybiorę, nie wiem, parę osób i krzykniecie taki numer, który wam się kojarzy romantycznie z marca, bo to jest wasze święto, drogie panie, ja to jak zwykle swoje tam mądrości tutaj. Taki, no ale nie, nawet może być ze świata. Ja szybko poproszę Blaszkę, on wydrukuje tekst, a my to spróbujemy zagrać, ale tylko coś znanego, dobra? Zrobimy coś takiego na live'ie. Dla ciebie. Krzyczcie, co jeszcze? Co na przykład? Jak? No, anioły, ale to nie z moich numerów, możecie wszystkie. Tylko kurczę. Jak? Anioły, Careless Whisper, kurczę. O, Lonely, tego nie znam. Dobra, to ja to sobie spiszę. Uważajcie, uważajcie.
Jak tam? Spisuję trzy numery. Było parę razy tak. Careless Whisper. Whisper. Let Me Love You. Anioły. Słuchajcie, jeszcze jeden numer potrzebuję. Dobra. Proszę bardzo, panie Blaszczyk, masz cztery numery. Dwa z nich znam, jednego nie w sumie, ale jak coś, to ci mrugnę oczkiem i... Taka nie ma, dobra. Ale gram na czas, to skubaniec jak sobie zyskał teraz. Wiecie, ile teraz mam oddechu? Ja się tak to zagrałem szybciutko, ale ja nie żartuję, naprawdę. Coś tam poszyjemy na żywca. A teraz póki co, ja proponuję... Oni są zmęczeni już. No więc super, że wykończyliśmy ich chyba. Albo druga opcja, moje gadanie. No to dawaj, próbujemy, czy oni jeszcze tutaj poskaczą troszeczkę. Uwaga! Nie przejmujcie się, słuchajcie, to tak wszystko prawie zaplanowane było. Wiwat szacunek! Wiwat muzyka! Wiwat Warszawa! Wszyscy w górę! Pytasz mnie, dlaczego jestem tak obojętny wobec ludzi, których znam. Pull up! Pull up, pull up, pull up, pull up, pull up. Czyli moim gadaniem jednak dobrze, dobrze, dobrze. Czy wszyscy są gotowi na ten numer? To już jest tradycyjny numer, słuchajcie, w stodole. Nasza domówka! Warszawa! Wyżej! Ska, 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 ska. Załoga! Ska, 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 ska. Ska, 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 ska. Dobrze! Ska, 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 ska. Ależ to niesie, słuchajcie, dobrze, dobrze, dobrze. Pytasz mnie, dlaczego jestem tak obojętny wobec ludzi, których znam. Tak ja czuję ich strach, kiedy to wiem o tym, że sam nie rozumiem paranoi wrogich ciał. Oddychaj muzyką. Uwaga! Wiwat szacunek! Wiwat muzyka! Wiwat Warszawa! Ska, ska, ska. Pytasz mnie, dlaczego